Zastanawiałem się, jak dzisiaj zacząć, ale zacznę tak jak lubię, czyli hardkorowo. Gdzieś mi chodzi po głowie historia, którą niedawno słyszałem, która mówi o tym, że, cytuję z pamięci, więc mogą być pewne nieścisłości, ale istota jest taka. Przyszedł do kościoła facet na zwyczajną niedzielną mszę świętą i źle trafił, bo kościół był zimny, ksiądz był głupi, organista fałszował, wszystko się przedłużało. Krótko mówiąc, wszystko było za tym, żeby wyjść, żeby dać sobie spokój i pójść do domu. I ten gościu też specjalnie wierzący nie był. Siedział sobie w tym kościele, słuchał nudnego, głupiego kazania, nasączonego polityką i patrzył się po kościele. Widział przepiękną świątynię. Jako człowiek wykształcony znał się na historii Kościoła. Czytał, myślał, wyciągał wnioski i słuchając tego księdza myślał sobie tak. Boże, przecież to nie może być takie głupie. Przecież to nie może być takie bezsensowne. Jeśli Kościół ma tak piękną historię, jeśli Kościół tak piękną architekturę, muzykę, filozofię posiada, to naprawdę nie może być tak głupie jak to, co słyszę w tym kościele. I historia prowadzi dalej, mianowicie ten facet wraca do domu i mówi: ja muszę coś z tym zrobić, nie mogę tak tego zostawić. Zaczyna czytać, zaczyna wgłębiać się w nauczanie Kościoła. Nie pamiętam w tym momencie, jaki jest koniec tej historii. Albo został księdzem, albo upewnił się, że to, co widział w Kościele, to nie wszystko. Że to, co zobaczył, to, co usłyszał, umocniło go w wierze. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że przy różnej okazji kościelnej, patriotycznej, politycznej, jakiejkolwiek, idziemy do kościoła na mszę świętą. Jak to jest święto kościelne, to jest jeszcze super. Jak to jest święto polityczne, to jest mniej super, ponieważ liturgię wplątujemy w ten sposób w pęta polityki. Jak to jest święto patriotyczne, jak najbardziej. Więc motywy mogą być bardzo, bardzo różne.
Krótko mówiąc, jeśli ludzie idą do kościoła na mszę świętą, to to naprawdę nie może być coś głupiego. Nawet jeśli jest to Eucharystia sprawowana w sposób dziwny, nudny, generalnie dla starszych osób, jest taka bardzo pompatyczna. Dlaczego nie może to nic głupiego być? Ponieważ Eucharystia jest czymś najcenniejszym dla Kościoła. Jeśli zapytacie się, co jest skarbem Kościoła, to może być tylko jedna odpowiedź. Jezus Chrystus w chlebie żywy i prawdziwy, realny i obecny tak, jak nigdzie indziej. Obecny tu. To jest serce Kościoła. To jest źródło naszej wiary. I czy się rodzimy, czy umieramy, przychodzimy tutaj, żeby z Bogiem się spotkać i Jego przyjąć. Jeśli chcesz przeżyć doświadczenie bycia kochanym, jeśli chcesz się o tym na własnej skórze przekonać, to przyjdź do Kościoła, uklęknij, usiądź i powiedz: Jezu, jestem. Bądź w moim sercu. Chcę Cię przyjąć. Chcę, żebyś był w moim życiu, w moim sercu. Jeśli chcesz, żeby ktoś za Tobą tęsknił, jeśli chcesz, żeby ktoś na Ciebie czekał, to tak się tutaj właśnie dzieje. Jezus tutaj w swoim domu czeka na Ciebie, żebyś przyszedł, wpadł, odwiedził Go, po prostu z Nim posiedział. Na kartkach, które od Was dostałem, był taki tekst o lataniu do kościoła, że to dewocja, że to nie dla młodych ludzi, że to generalnie wykoślawia patrzenie się na Kościół, nie na Pana Boga. A ja wam powiem coś zupełnie innego. Otóż jesteście tutaj potrzebni. Jesteście tutaj w Kościele, w swoich kościołach parafialnych po prostu normalnie potrzebni. I widok młodego człowieka, który przychodzi i mówi: Panie Boże, chcę być tutaj, może nie rozumiem, nie kapuję, o co chodzi, rodzice, babcia, dziadek mnie ciągną, ale ja chcę przyjść do Ciebie, może coś zajarzę z tego życia, z tego świata, z tej wiary. Może w ten sposób komuś pomogę. Wiecie, co mnie zaskoczyło w tym, co pisaliście? Na każdej prawie kartce było napisane, że od Kościoła potrzebujemy pewnego wsparcia. Albo materialnego, albo duchowego, albo psychologicznego. Generalnie wsparcia, wsparcia, wsparcia. Idę do Kościoła, potrzebuję siły, potrzebuję pomocy.
Pozwólcie, że powiem jedno gorzkie zdanie w czasie tych rekolekcji. Marzyłem, żeby ktoś napisał: idę do kościoła, żeby komuś pomóc. Idę do kościoła po to, żeby niekoniecznie, żebym ja oczekiwał pomocy, ale żebym ja komuś pomógł. To po to jesteście ważni. Żeby się za kogoś pomodlić, to jest jasne. Ale w Kościele jest też mnóstwo różnych akcji, organizacji, caritasów, grup. To po to jesteście tam potrzebni. Narzekacie na mohery? Jasne. Mohery chętnie się w to angażują, bo nikt tego inny nie zrobi. Bo nasi rodzice, czy wasi rodzice, moje pokolenie, pracuje. Nie ma czasu, nie ma siły, ma mnóstwo różnych kłopotów na głowie. To wy macie pomagać, to wy macie siłę, to wy macie młodość, to wy macie wyobraźnię. To na was powinien się Kościół opierać. I to nie dlatego, że jesteście młodzi, macie marzenia i plany, ale z wami jest genialnie współpracować. Jeśli wy macie jakieś pomysły, siłę, trochę czasu, to wy sobie i innym możecie pomóc. I Kościół jest właśnie od tego, żeby przyjść i powiedzieć, w czym mogę pomóc, proszę księdza, proszę siostry, drogi nauczycielu, katecheto, pani z Caritasu, czy mogę coś, kurczę, nie wiem, przerzucić parę kartonów albo zanieść komuś margarynę, tak? Wystarczy, wystarczy. Albo coś więcej, na miarę waszych wyobraźni, talentów, których macie pewnie mnóstwo. Więc błagam, nie dajcie Kościoła moherom, nie dajcie Kościoła tym babciom, które śpiewaniem tak was denerwują. A jeśli im Kościół oddaliście, to nie narzekajcie po prostu. Bo wy się wycofaliście, a one po prostu weszły na wasz teren i tyle. To jest jeden, jedyny, ostatni impuls, który chciałem wam powiedzieć. Błagam, żebyście coś ze swoim życiem, z tym, co macie, zrobili. Fajny motyw znalazłem na waszych kartkach, mianowicie rzeczy w Kościele nie zaczerpnięte z Pana Boga, ale wymyślone przez człowieka. I przyznam się, że ten motyw ułożyłem razem z moimi uczniami w szkole. Mianowicie ich zapytałem, co oni o tym myślą. I usłyszałem kilka takich fajnych motywów, na które sam bym nie wpadł. Mianowicie powiedzieli mi, że w dzisiejszych czasach nie wiadomo, czy dowierzać Biblii.
Ponieważ nauki biblijne, nauki literaturoznawcze, nauki lingwistyczne, wszystko, co się wiąże ze Starą Księgą, z językiem, z tradycją, z historią, z kulturą, tak bardzo się rozwinęło, że zaczęło podważać to, co jest w Biblii napisane. Krótko mówiąc, nie wiadomo, czy ktoś mógł żyć 900 lat. Nie wiadomo, czy jak ktoś stanął przed potokiem i lutnął w niego płaszczem, to potok się rozdzielił. A tym bardziej Mojżesz w morze, tak? I różne takie historie, cuda Jezusa i tak dalej, i tak dalej. Plus wiele, wiele tysięcy lat, zanim księga stała się księgą, była przekazywana, była recytowana, była zapamiętywana przez ludzi, to, co jest spisane, było najpierw w głowach, w rodzinnych opowieściach, w rodzinnych przekazach. Nie każdy jest bystrzak, nie każdy mógł zapamiętać. Co jeszcze? Była przepisywana, była tłumaczona na różne języki, ze wszystkimi plusami, minusami. Do dzisiaj mamy ten sam problem. Jak przetłumaczyć na język polski zdanie, które ma sens tylko w języku angielskim, które jest nieprzetłumaczalne. Tak samo jest ze zdaniem o trzykrotnym pytaniu Pana Jezusa do Piotra, czy mnie kochasz? Jak można to zrobić? Czy mnie kochasz? Czy mnie miłujesz? I na tym kończy się polski język. A po aramejsku czy po grecku można to powiedzieć na wiele różnych sposobów. A jeśli ktoś dotrze do tego tekstu albo do komentarza, to się przekona, że te trzy razy czy mnie kochasz, Piotrze, kompletnie coś innego znaczy. Zupełnie. Że te trzy pytania to są jak trzy góry, góry w Himalajach. Każde z nich dotyczy czegoś innego. Krótko mówiąc, Pan Bóg zgadza się na to, żeby Jego słowo, Jego moc wpakowało się w nasze językowo-kulturowe wertepy. Panu Bogu nie przeszkadza to, że ludzie siedzą nad Biblią i ją badają, że porównują różne manuskrypty, że szukają właściwego tekstu. Parę lat temu Wyszła nowa wersja, czy nowe tłumaczenie wydane przez księży paulistów, przez braci paulistów, przez paulistów po prostu. Wiele miejsc wygląda zupełnie inaczej. Wiele opowieści, wiele zdań wygląda zupełnie inaczej, nie tak jak czytamy w Kościele, a jest to ta sama Biblia. A w języku niemieckim oficjalnych tłumaczeń jest chyba z 10 wersji, łącznie z Biblią dla dzieci, która jest napisana tak prostym językiem, że każdy może ją zrozumieć. Więc jeśli ktoś mi mówi, że Biblia to nie wiadomo co to jest, to jest książka, Kościół się nią fascynuje i tak dalej, to ja powiem, jeśli chcecie też poczytać apokryfy, czyli księgi, które nie weszły do Biblii, to wydają je właśnie wydawnictwa katolickie. To wydają je naukowe wydawnictwa katolickie, które pokazują pewne spektrum dotyczące Biblii, pewną przestrzeń, w której Biblia powstała. Ale jak sięgniesz po nią i powiesz: Jezu, mów do mnie, to jest Twoje słowo na dzisiaj do mnie, to wtedy te wszystkie literackie poszukiwania odstaw na bok i wsłuchaj się w to, co Jezus mówi. Tak po prostu. Buntujcie się, nie dowierzajcie, szukajcie, czytajcie, twórzcie. Nie ma nic gorszego jak powiedzenie, to jest do kitu i zostawienie tego i nic z tym nie robienie. Uważam, że bunt jest potrzebny po to, żeby czegoś szukać. Legendarna polska kapela jazz-rockowa SBB, która grała, ja wiem, z 40-50 lat temu, genialne bluesy, genialne jazz-rockowe utwory. Jej nazwa bierze się właśnie z tego powiedzenia SBB, czyli szukaj, burz, buduj. Rozwal wszystkie nuty, cisze, dźwięki i zbuduj z nich coś nieprawdopodobnego. I jeśli przyjdzie wam do głowy, żeby zbuntować się w wierze, to się zbuntujcie. To podważcie wszystko, co jest możliwe, ale błagam, nie siedźcie na tych ruinach, tylko zbudujcie z nich fantastyczną, dojrzałą, przepiękną wiarę. Studenci wam zazdroszczą, bo wy czujecie, bo w waszym wieku przeżywa się to dużo głębiej. Za 5 lat będziecie tęsknili za tym, co teraz przeżywacie, bo życie 90% tych uczuć wykosi. Bo studia, bo imprezy, bo praca. I często mi ludzie mówią: proszę ojca, jak ja marzę, żeby mieć znowu 17 lat, żeby czuć Pana Boga. Potem niewiele z tego zostaje, ale to wcale nie znaczy, że Boga nie ma.
On zabiera te ciepłe kluchy i uczucia, daje życie po to, żeby na tym mocnym, twardym życiu wiarę zbudować. Następnym motywem w Kościele, któremu nie dowierzamy, to jest sama struktura czy sama instytucja Kościoła. To jest złe prowadzenie się księży, biskupów, papieży. Przy okazji ostatniego konklawe mnóstwo tekstów na ten temat się ukazało. Generalnie tekstów, które są emocjonujące pod kątem, ilu było papieży, ile papież miał kochanek, dzieci, kochanków i tak dalej, ilu ludzi zamordował, ile pieniędzy przepił i tak dalej. Oczywiście to wszystko jest prawda, natomiast w historii Kościoła nie brakowało wcale takich utopijnych pomysłów, żeby zrobić z niego instytucję dla świętych i doskonałych. Między innymi w taki sposób powstali Dominikanie. Zwyczajny księżulo, Dominik Guzman, Hiszpan, który mógł całe życie siedzieć sobie przy katedrze, jako kanonik, odprawiać msze i spowiadać, nagle się zorientował, że w jego czasach jest mnóstwo takich grup, które mówią tak: wy, księża, jesteście bogaci, wam się wygodnie żyje. Zobaczcie, budujecie katedry, jeździcie powozami, macie dwory, macie sługi, macie złoto. To my jesteśmy prawdziwym Kościołem, my ubodzy. I co zrobił Dominik? Zostawił tę swoją plebanię, wziął jakąś taką Biblię przepisywaną i poszedł w trasę. I siedział z nimi, rozmawiał, pił, całe noce przegadali i to nam zostało, że lubimy rozmawiać z ludźmi. Po to, żeby tym ludziom mówić, rzeczywiście w Kościele jest źle. Rzeczywiście jest źle, ale zróbmy coś razem, żeby było lepiej, powróćmy do prawdziwej Ewangelii. Chodzi o to, krótko mówiąc, żeby niezależnie od tego, co się dzieje w Kościele, grzech zawsze był moim wrogiem. Żeby niezależnie, czy jest dwóch, czy trzech, w historii było i trzech papieży, i nie emerytów, ale takich, którzy uznawali siebie za prawowitych papieży. I kiedy wreszcie pojawiał się ktoś, kto robił porządek, to zawsze badał nie który z nich jest bogatszy, ale pytał się, który z nich naprawdę dziedziczy urząd apostolski. I on był uznawany i tamci się wycofywali. I to w momencie, kiedy było w Kościele bardzo źle, byli wielcy, święci ludzie.
Zajrzyjcie sobie do netu, historia z wczoraj czy sprzed 2 dni. Jeden z dziennikarzy włoskich, muzułmanin, którego ochrzcił Benedykt XVI w 2007-2008 roku, to było głośne, bo on publicznie wyparł się islamu i przyjął chrzest. I okazuje się, że dwa dni temu on ogłosił, a jest we Włoszech znanym człowiekiem, dziennikarzem, szefem partii, posłem do parlamentu. On mówi: odchodzę z Kościoła. Dlaczego? Bo Kościół przestał być bardziej tradycyjny. Bo nowy papież robi tak: buonasera, dobry wieczór, bo pokazuje tak, jak mu się coś podoba, bo nie nosi tego mancetu, czyli tej takiej pelerynki. Nagle tej znanej osobie Kościół przestał się podobać, bo jest za bardzo nowoczesny, bo papież chodzi w zniszczonych butach, a jak idzie się pomodlić ze śmieciarzami i z porządkowymi Rzymu, to siada sobie w ostatnim rzędzie na krzesłach, a nie jest wnoszony na ręku. Albo rybka, albo akwarium, albo papież ma być niedostępny, tak jak pan organista na chórze. Pobłogosław tam, panie organisto, nikt na pewno tam ciebie nie dosięgnie. Albo takiego papieża chcemy, albo papieża, który tutaj przyjedzie, stanie na ławce i powie hej. I to będzie papież, i to będzie papież. Ja jestem przekonany, że gdybyśmy go zaprosili do Poznania, tutaj do świętego Marcina, to on po prostu przyjedzie. No przyjedzie, no bo dlaczego miałby nie przyjechać, tak? Po co? Po to, żeby się swoją wiarą podzielić. I w tym roku będzie pierwsza od, nie wiem, kilkuset lat Eucharystia w Wielki Czwartek, nie w jakiejś świątyni rzymskiej, do której trzeba było wykupić bilety, tylko papież Franciszek pójdzie do więzienia, gdzie będzie nieletnim przestępcą obmywał nogi i je całował. Niekoniecznie katolikom, tak? Więc trzeba się zdecydować, czy Kościół ma się dostosować do moich oczekiwań, czy ja mam odkrywać to, co jego piękno mi przynosi. Zmieniać się albo nie. Z Kościołem i z nami jest tak jak z pewnym filmem, na który kiedyś trafiłem na YouTubie. Obejrzyjcie go koniecznie. Ma tytuł Kiedyś będziemy szczęśliwi. Być może ktoś go oglądał. Kiedyś będziemy szczęśliwi. Poryczycie się na nim nieraz. Ja mi prawie się poryczałem na końcu. I ten koniec chciałbym wam opowiedzieć, ponieważ on, ja tu decyduję.
On jakby nie jest podsumowaniem tej całej historii. Jest podsumowaniem jednego wątku. Miłości babci do wnuczka. Akcja jest prosta. W najbardziej dziadowskiej i biednej dzielnicy chyba Katowic albo innego śląskiego miasta żyje biedny koleś, którego wychowuje babcia. Jego rodzice niegodni są imienia rodziców. I ten film jest robiony komórką, aparatem, kamerą, technikami bardzo różnymi. I opowiada o tym, jak ten chłopak ma marzenie. Chce kręcić filmy komórką. Kupuje starą, zdezelowaną komórkę za 150 zł, chodzi po podwórkach, zaczepia kogokolwiek i mówi: a kim chciałbyś być w przyszłości? A dzieci mówią: jak to kim? Złodziejem. A starych ludzi, też babcie, różnych meneli zaczepia i mówi: a kim chciałeś być w przeszłości? Taki koleś, który wychyla się ze śmietnika, mówi: bodaj pilotem. Zakończenie jest przepiękne i myślę, że ono najpiękniej pokazuje więź moją z Kościołem, więź waszą z Jezusem Chrystusem i z Kościołem. Mianowicie babcia taka śląska babcia, 2 na 2, przyszywa mu guzik tam do czegoś. O, tak jak ja, siedzi w okularach i przyszywa mu guzik. I on taką śląską gwarą pyta się babci: coś chciała mieć, jakżeś była w takim samym wieku jak ją. Jakie miałaś marzenia? A babcia mówi z tego guzika, mówi: marzenia się nie spełniają. Ale co żeś chciała być? Co żeś chciała mieć? I babcia mu mówi: mieć takiego wnuka, jakiego mam. Pomyślałem sobie tak: Panie Boże, co żeś chciał mieć, jak żeś stwarzał ten świat? Czego oczekiwałeś? I gdyby tutaj Pan Bóg mógł mówić tak prosto z nieba, powiedziałby: chciałbym mieć was takimi, jakimi teraz jesteście.